Siema, z tej strony Jeremi i dzisiaj wam pokażę, jak pomyśleć skonfigurować PS3 z naszym komputerem bądź laptopem. Dobrze. A więc przystąpmy do najważniejszej rzeczy. Wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową i wchodzimy w link, który będzie w opisie. Od razu, jak widzicie, program nam się pobiera, który zaraz uruchomimy. A więc ja zaraz sobie poczekam. Dobrze, pobrał się nam ten program. Uruchamiamy go. Pobieramy go. Włączamy go. To już przeglądarkę internetową możemy sobie zamknąć. Tu będzie pomoc z tym. Więc możemy sobie zamknąć przeglądarkę internetową i otworzy nam się program Motion Enjoy. Co teraz robimy? Ja przykładowo mam ten pad od PlayStation 3, tak? To żeby nam zadziałał poprawnie, to musimy wejść w Driver Manager i kliknąć Install All. Wtedy będziemy już mieli wszystko zainstalowane i się nam zrestartuje komputer. Po czym, kiedy zrobiliście to, wybieracie sobie, na jaką chcecie konsolę, ja na PlayStation 3, jak mówiłem wcześniej, i klikamy, że jest enable, czyli że to będzie działało. Później wchodzimy Game Controller Panel. Nie mamy, ja tutaj nie mam aktualnie, ale później wchodzicie we właściwości i sobie kalibrujecie. I w ten sposób powinien wam działać kontroler. Tak więc dzięki za oglądanie tego poradnika. Jeżeli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć.